Zaczynamy od przyjemniejszego może momentu, czyli od autoprezentacji. Od autoprezentacji każdy z Państwa ma jedną minutę, tak jak mówiłam, i chyba zaczniemy w kolejności alfabetycznej, a Państwo właśnie tak siedzą przy tym stole, czyli po minucie dla każdego po kolei z Państwa, dobrze? Zapraszam serdecznie Panią Dorotę Bienias.
Ale ja potrzebuję mikrofonu, dobrze? Bo myślę, że troszkę za...
Dobrze, Pani Dorotko, prosimy spróbować.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Nazywam się Dorota Bienias, jestem kandydatką Komitetu dla Zielonki. Dziękuję Państwu.
Nie słychać.
Dziękuję Państwu, że są Państwo tutaj dzisiaj z nami i dziękuję tym, którzy dotychczas zaufali mi w trakcie spotkań i w trak- bezpośrednich i też zwykłych spotkań na ulicy. Zielonka jest moim miejscem do życia, w którym planuję, żeby mieszkali też moi synowie. Chcę stworzyć dobre miejsce do mieszkania dla moich sąsiadów i znajomych. Swoim wykształceniem i doświadczeniem zawodowym udowodniłam to, że skutecznie umiem dążyć do celu. Chcę Zielonkę wprowadzić w dwudziesty pierwszy wiek. Ponieważ każdy z Państwa ma swój jeden głos, chciałabym prosić o to, żeby Państwa głosy trafiły do tej osoby, która najpełniej spełni dzisiaj Państwa oczekiwania. Dziękuję.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję, bez mikrofonu.
Zapraszamy do odpowiedzi, tak, do prezentacji pana Grzegorza Dudzika.
Witam Państwa w ten miły wieczór. Nazywam się Grzegorz Dudzik. czterdzieści cztery lata mieszkam w Zielonce, całe moje życie. Z tym miastem jestem związany, to miasto kocham. Od więcej już niż połowę z tego czasu, czyli od dwudziestu pięciu lat, jestem zaangażowany w życie społeczne i, i samorządowe. Zaczynałem w Komitecie Obywatelskim w roku osiemdziesiątym dziewiątym i powiem szczerze, że ten pierwszy czas od roku osiemdziesiątego dziewiątego do gdzieś dziewięćdziesiątego czwartego uważam za najpiękniejszy czas rozwoju, demokratyzacji i aktywizacji społecznej w naszym mieście. Przez ten czas pełniłem wiele funkcji, z samorządem związany jestem i gminnym jako radny, i powiatowym jako wicestarosta, byłem też dyrektorem Ośrodka Kultury. To miasto to moje życie, to moja praca, kocham je i chciałbym dla niego dalej pracować i działać. A prywatnie jestem szczęśliwym ojcem i szczęśliwym mężem i szczęśliwym ojcem pięciolatki przedszkol, będącej teraz w przedszkolu. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Bożena Gruszczyńska. Aktualnie wykonuję zawód doradcy podatkowego i prowadzę jednoosobowo, zarządzam firmą. Yy, Obsługujemy ponad dwieście firm, zatrudniam około dwudziestu pracowników, także na bieżąco jestem yy, z przepisami, yy, dużo ludziom pomagam. Yy, Mam takie podejście do życia, yy, żeby widzieć każdego człowieka. Z Zielonką jestem związana całe swoje życie zawodowe, a ono już troszeczkę, troszeczkę trwa i dalsze życie również chcę poświęcić Zielonce. Mieszkam w Zielonce, mam trzy dorosłe córki i, i piątkę wnucząt już. I dziękuję bardzo, to wszystko.
Dobry wieczór Państwu. Ja nazywam się Kamil Michał Iwandowski. W Zielonce mieszkam od urodzenia. Nie wykorzystam tej minuty, powiem krócej. Startuję z lokalnego komitetu wyborczego Wyborców Mieszkańcy, który reprezentuje tak naprawdę Was, drodzy Państwo, mieszkańców. Nie reprezentujemy ani żadnego stowarzyszenia lokalnego, czy ponadlokalnego, ani żadnej partii. Stworzyliśmy ten komitet i ja zdecydowałem się na start po to, żeby tchnąć nową jakość w samorząd terytorialny, a tą swoją energię, wiedzę, doświadczenie i wielkie zaangażowanie przekuć w to, żeby nam wszystkim, nam wszystkim od najmłodszego do najstarszego mieszkańca naszego miasta żyło się lepiej. Dziękuję Państwu.
Zapraszamy serdecznie.
Dobry wieczór, nazywam się Szymański Paweł, z Zielonce mieszkam wraz z żoną, z trójką moich dzieci, trzech synów posiadam. Zawodowo wykonuję, jest, jestem prawnikiem, pracuję w firmach, w podmiotach gospodarczych, w spółkach, też to prowadzę swoje firmy, kancelarię też prawniczą. Nasz komitet powstał z inicjatywy, inicjatywy tak samo mieszkańców. Mamy tutaj takie plany po prostu wprowadzić trochę nowego światła na pogląd nowej Zielonki. Z moim doświadczeniem wraz z moimi tutaj moimi kandydatami na radnych mamy nadzieję, że po prostu rozwiniemy Zielonkę pod względem nowoczesności, a zarazem i przyjaznym miejscem dla naszego mieszkania wspólnego. To wszystko.
Dziękujemy bardzo. To był wstęp. Kandydaci przedstawili nam się pokrótce. My w tej chwili wchodzimy w to, co najistotniejsze w na-, dzisiaj w naszej debacie, czyli losujemy pierwsze pytanie, na które za moment będzie, dowiemy się, kto będzie odpowiadał. Poprosimy Marysię.
Yy, więc pytanie brzmi tak. Jak pani, pan zamierza realizować skuteczną ochronę przyrody i ograniczenie negatywnego oddziaływania infrastruktury miasta na środowisko przyrodnicze? Prosimy o A. Uwzględnienie w swoich odpowiedziach konkretnych działań na pierwsze sto dni, na całą kadencję oraz na budowanie i angażowanie w te działania kapitału społecznego. B. Nieuwzględnianie funduszy unijnych w finansowaniu proponowanych działań jako źródła niepewnego, aczkolwiek pożądanego.
Nieuwzględnianie?
Dokładnie tak jak pan słyszał.
Fundusz unijny?
Czyli jak pomyśleć we własnym zakresie, co zrobić.
Można jeszcze raz całe pytanie?
Marysia, to oczywiście pa-, Państwo dostaniecie do, za moment kartkę do ręki, tak? Ale jeśli potrzeba jest taka, to oczywiście powtarzam. Jak pan, pani zamierza realizować skuteczną ochronę przyrody i ograniczenie negatywnego oddziaływania infrastruktury miasta na środowisko przyrodnicze? Prosimy o A. Uwzględnienie w swoich odpowiedziach konkretnych działań na pierwsze sto dni, na całą kadencję oraz na budowanie i angażowanie w te działanie kapitału społecznego. B. Nieuwzględnianie funduszy unijnych w finansowaniu proponowy-, proponowanych działań jako źródła niepewnego, aczkolwiek pożądanego. Teraz poprosimy Marysię, tu jest kilka karteczek, żeby wyciągnęła nam. Mamy literkę I, czyli pana Kamila prosimy do odpowiedzi.
Mhm. Z miejsca czy?
Przekazuję panu kartkę z pytaniem, żeby pan sobie mógł chwilkę na nie spojrzeć. To odkładamy karteczkę na bok w tej chwili, żeby nam się drugi raz w tej rundzie nie, nie wyciągnęła.
Dwie minuty czy trzy?
Dwie.
Trzy minuty, trzy czy dwie?
Dwie.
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 Dwie minuty, trzy są na końcu, tak?
Dwie. Mhm.
Tu są dwie minuty, panie Kamilu.
Mhm.
Czy jest pan gotowy? To zaczynamy też dzwoneczkiem.
Mhm. Dobrze, jeżeli chodzi o skuteczną ochronę przyrody i ograniczenie negatywnego oddziaływania infrastruktury miasta na środowisko przyrodnicze, to uwzględniając pierwsze sto dni kadencji oraz całą kadencję, należy rozpocząć od rewizji Miejskiego Planu Zagospodarowania Przestrzennego i sprawdzenia, w jakich lokalizacjach możliwe jest wprowadzenie takich zmian, które by powodowały ochronę tego naszego środowiska przyrodniczego. Jeżeli chodzi o nieuwzględnianie funduszy unijnych pro-, i proponowanie konkretnych działań, muszą być to przede wszystkim działania edukacyjne, ale już od poziomu wcześniejszego niż poziom szkoły podstawowej, czyli już od poziomu przedszkolnego. Jeżeli wdrożymy poszczególne pewne, ale skuteczne, dobre programy edukacyjne, które będą podnosiły, e, podnosiły kom-, nie kompetencje, ale podnosiły wiedzę już takich małych dzieci na temat na przykład e, Wykorzysta-, znaczy śmieci, odpadów i tak dalej, i tak dalej, możemy mieć pewność, że za, za powiedzmy po jakimś czasie to, jeżeli chodzi o tą ochronę, o tą ochronę środowiska, będzie ona się poprawiała poprzez działania jednostkowe, jednostkowe w domu, chociażby poprzez y, skuteczną segregację, segregację śmieci. Jest też ważną, ważną kwestią też jest to, żeby dobrze zlokalizować w Miejskim Planie Zagospodarowania Przestrzennego lub studium warunkowań, dobrze zlokalizować miejsca na y, takie, taką działalność, która może być w pewnym stopniu uciążliwa dla mieszkańców. trzydzieści sekund. Uciążliwa dla mieszkańców, ale nie będzie powodowała, nie będzie powodowała,
To chyba nie był dobry pomysł, tak? Przepraszamy za ten dzwonek.
nic nie szkodzi, nie będzie powodowała zwiększenia zanieczyszczenia środowiska w danym regionie naszego miasta.
Czyli nie. Dziękujemy ślicznie. Marysia wyciągnie drugą kartkę i poprosimy następnego kandydata, który odpowie na to samo pytanie, a pan przekaże. Panie Kamilu, mamy D, czyli pan Grzegorz Dudzik. Zapraszam.
Właśnie, czy to był przypadek, <laughs> że po Kamilu, że po Kamilu. E, proszę Państwa, jeśli chodzi o środowisko przyrodnicze, to myślę, że nas dotyka kilka problemów w Zielonce tutaj, które potrzebują zniwelowania. E, te problemy to jest czystość powietrza. Nie wiem, czy Państwo macie świadomość, że czasem ta czystość powietrza jest gorsza niż w centrum Warszawy, e, dlatego że, e, dlatego że na terenie Zielonki niestety bywa tak, że spalane nie są tylko paliwa, które są do tego przeznaczone i myślę, że to pierwsza kwestia takiej edukacji, nawet nie, nie dzieci, tylko po prostu naszej wzajemnej edukacji, także z wykorzystaniem grup społecznych czy stowarzyszeń, to jest to, żebyśmy się wszyscy nauczyli tego, że spalanie rzeczy niewłaściwych powoduje zagrożenie dla naszego życia. Inna kwestia to jest transport niskoemis-, to jest no, transport, który nie wykorzystuje paliw, czyli ten program rozbudowy ścieżek rowerowych i wprowadzenia szerszego, szerszego, szerszej możliwości poruszania się po Zielonce w sposób nieskomplikowany i w sposób nie, nie, niekoniecznie wykorzystujący ulice, gdzie jest ruch ścieżek rowerowych. Budowa ich i projektowanie, koncepcje są zresztą przygotowane. Trzecia rzecz, która też gdzieś jest na styku u nas, to są, to są strefy przemysłowe, czyli miejsca działalności gospodarczej, które no niestety są także przyczyną zamożności gmin sąsiednich. I to też nawiązuje do tego, co mówił pan Kamil, że, że trzeba tutaj myśleć o tym, żeby te strefy w Zielonce się pojawiały, ale na skrajach, na skrajach naszej, naszej gminy, to znaczy poza częścią zurbanizowaną, a gmina Zielonka ma do tego znakomite możliwości, ma bardzo, bardzo duży teren leśny, który jest bardzo daleko od zabudowań i od, infrastru- i od, od zabudowań jednorodzinnych. Także te trzy rzeczy widziałbym jako priorytetowe w zakresie ochrony środowiska.
Dziękuję bardzo.
Pięknie się pan zmieścił w czasie, panie burmistrzu.
Co do, co do sekundy.
Marysia wybierze teraz kolejną... Nie, nie, nie. Teraz kolejną kopertę. Aha. Pytanie do zwrotu i już to odkładamy.
A, tak? Dobrze.
<laughs> Chyba że na pamiątkę później.
Szkoda, chciałem na pamiątkę.
Zrobiłem zdjęcie. Spokojnie.
<laughs>
Mam więc pytanie numer dwa. Jakie działania proponuje Pani, Pan w obszarze edukacji ekologicznej mieszkańców, no, czyli tematy ekologiczne? Prosimy A. Uwzględnienie w swoich odpowiedziach i tak jak poprzednio, konkretnych działań na pierwsze sto dni, na całą kadencję i na budowanie i angażowanie w te działanie kapitału społecznego. B. Nie uwzględniamy funduszy unijnych w finansowaniu proponowanych działań jako źródła niepewnego, aczkolwiek pożądanego. Jak widzimy, dalsze człony, to i dla mnie jest też nowość, są takie same.
Może ich nie czytać już.
Czyli pod tym samym e, po prostu kątem rozpatrujemy prawdopodobnie każde pytanie. I pytanie jeszcze raz czytam. Jakie działania proponuje Pan, Pani w obszarze edukacji ekologicznej mieszkańców? Już tu panowie się częściowo do tego odnosili, więc będzie teraz Państwu całkiem fajnie. Myślę, że dużo łatwiej będzie szło. Marysiu, poprosimy, który teraz kandydat będzie odpowiadał. Literka S. Przekazuję. Pan Paweł Szymański.
Do pytania pierwszego A. Tutaj ważną kwestią jest bardzo, w moim przekonaniu, wiedza społeczeństwa, w ogóle inicjatywa społeczna, prawda, która powinna być prowadzona przez gminę, w szczególności przez szkoły, prawda, przez szkoły podstawowe, które powinny dzieci mieć tę kulturę z przyrodą wprowadzane, prawda. Ta kultura z przyrodą potem będzie przekazywana w domach tutaj naszych mieszkańców, w szczególności rodzicom, rodzicom, która potem będzie wykorzystywana poprzez po prostu pogłębianie tego w naszym środowisku. I tutaj dużą bardzo, w moim przekonaniu, ważną kwestią jest takie no, zespolenie środowiska społecznego, tak? Wspólne inicjatywy właśnie, jak nie wiem, czyszczenie czasami lasu, pewne jakieś, no nie wiem, po prostu happeningi, spotkania tutaj mieszkańców, które po prostu będą promować na pewno w takim, w, w takim zagadnieniu to ochrona środowiska, która po prostu będzie zapewniała nam pewną kulturę, tak? Kultura życia. Eee, fundusze unijne, prawda?
Bez funduszy, bez.
Bez funduszy, tak, tak, właśnie zastanawiam się nad tym właśnie źródłem. No w naszym, w naszym tutaj środowisku jest bardzo ciężko zrobić coś bez pieniędzy, prawda? Co widzimy ostatnio w naszej tutaj gminie, prawda? Aczkolwiek nasza gmina no, powinna uwzględnić to, co po, po prostu posiada. Mi się wydaje, że szczególnym, szczególnym takim właśnie naszym powinno pójść takim krokiem naprzód, prawda? To jest budowa odwodnień dróg, prawda? To jest główny element, który nam zanieczyszcza naszą po prostu kanalizację sanitarną. I odwodnienie dróg spowoduje to po prostu, że dużo zaoszczędzimy właśnie na kosztach utrzymania sanitarnych.
Oraz po prostu też poprzez po prostu właśnie też wprowadzania takiej inicjatywy społecznej też prowadzimy w pewnym sensie, że te źródła będą nam po prostu unijne niepotrzebne, bo są potrzebne cały czas, aczkolwiek po prostu będziemy mogli wykorzystywać bardziej inicjatywę naszą lub społeczną niż prowadzenie tutaj funduszy unijnych. Tyle, co miałem do powiedzenia.
I zmieścił Pan się pięknie w czasie. Marysiu, poprosimy kolejną osobę. Literka B i pani Dorota. Pani Dorota Bienias, zapraszamy.
Już mogę? Tak? Pierwszą akcję ekologiczną przeprowadzę w odniesieniu do pana burmistrza Grzegorza Dudzika. Będzie polegała na uświadomieniu panu Grzegorzowi, jaki wpływ na ekologię miała decyzja środowiskowa dotycząca Michałowa. To jest pierwsza rzecz.
Pani Doroto, ja chyba wystawię te trzy krzesła i dam tutaj ludziom, bo to są wolne krzesła.
Powiedziałam, że pierwszą akcję ekologiczną skieruję w stosunku do obecnego tutaj burmistrza, który wydał decyzję środowiskową dla budowy wysypiska śmieci i kompostowni oraz kilku innych elementów w Michałowie. Druga rzecz to są akcje ekologiczne, które wynikają z naszego programu dla Zielonki. To są akcje w szkołach i w, generalnie prowadzone wśród młodzieży. Trzecia rzecz to są akcje prowadzone wśród mieszkańców dotyczące świadomości w zakresie spalania śmieci i dioksyn, które się wy, wydzielają w ramach tego procesu. Kolejne to jest zaproponowane przez nas w programie zbieranie śmieci. Tu chcemy wykorzystać współpracę z harcerzami i organizacjami pozarządowymi. Generalnie dotyczy to miejsc, gdzie są najbardziej uczęszczane miejsca spacerowe w Zielonce. Kolejna to będą akcje dotyczące estetyki w, w mieście i to będą konkursy, które chcemy organizować dla mieszkańców. No i oczywiście akcje związane z podłączaniem się do sieci kanalizacyjnej, co powoduje zmniejszenie zagrożenia środowiskowego. To wszystko, dziękuję.
Dziękujemy pani Doroto bardzo.
Czy jest, jest czas na, jest czas na ad vocem? Nie ma czasu na ad vocem.
Yy, tak jak tutaj organizatorzy ustalili, na końcu są te trzy minuty, gdzie możemy się
No dobrze.
Ale było piętnaście sekund.
odnieść do...
W regulaminie był zapis o piętnastu sekundach na ripostę.
Proszę?
Nie?
Czytałam regulamin?
A nie czytam, nie słyszałam.
Nie.
Dobrze, będzie czas, odpowiem pani Dorocie. Poczekamy.
Jest czas, jest na końcu
Tak, było kilka, to
Wyczekajcie, wyczekajcie
czas, proszę Państwa.
stąd tak bałagan.
państwo do końca, będzie na pewno riposta odpowiednia.
Yy, poprosimy Marysiu o Ponieważ jeden kandydat odpowiada, e, e, znaczy przepraszam, na jedno pytanie odpowiada dwóch kandydatów,
Są następne
I co teraz?
a mamy nieparzystą liczbę.
pytania.
<laughs>
Są pytania jeszcze.
Tak jest, pytania są jak najbardziej.
Puli.
E, pytanie trzynaste dla pani pewnie Bożeny, bo już domyślam się w pudełku, jaka została kartka, z jakim nazwiskiem. Czy i jak pani zamierza wspierać przedsiębiorczość uczniowską i akademicką? I tutaj tak samo jak w poprzednich pytaniach prosimy o uwzględnienie w odpowiedziach konkretnych działań. I to jest bardzo istotne i proszę o tym też, proszę Państwa, pamiętać na pierwsze sto dni, na całą kadencję, bo jak do tej pory y, po prostu nie bardzo się do tego, widzę, Państwo ustosunkowują, a to chyba jest dosyć ważne zdaniem tutaj organizatorów. Czyli jeszcze raz, jak zamierza Pani wspierać przedsiębiorczość uczniowską, akademicką? Prosimy o uwzględnienie w swoich odpowiedziach konkretnych działań na pierwsze sto dni, na całą kadencję oraz na budowanie i angażowanie w tej działanie kapitału społecznego. B. Nie uwzględniamy funduszy unijnych w finansowaniu proponowanych działań jako źródła niepewnego, aczkolwiek pożądanego. No i tutaj mamy karteczkę, to już jest ta karteczka, tak. Czyli zapraszamy Panią Bożenę. O, nie przekazałam, tak, będzie łatwiej.
No może jeszcze pytanie, tak? Mhm.
Proszę uprzejmie.
<laughs> Większe doświadczenie mam w wspieraniu przedsiębiorczości przez przedsiębiorców bezpośrednio, ale również, proszę Państwa, faktycznie trzeba nauczyć uczniów i studentów, jak być kreatywnym i jak prowadzić na własny rachunek działalność gospodarczą. Ja myślę, że to można zaczynać już w szkołach właśnie podstawowych, żeby wprowadzić taką naukę, zresztą w szkołach średnich już ona jest, nie wiem czy w podstawowych w tej chwili, żeby wprowadzić naukę po prostu o przedsiębiorczości. Co to jest w ogóle ekonomia, co to jest przedsiębiorczość, jak należy po prostu z tego korzystać, jak to odczytywać. I na pierwsze sto dni to w tym momencie po prostu jedyne wspomożenie to jest pomoc instytucji, które się tym zajmują, jak również u nas w gminie jest bardzo dużo stowarzyszeń i bardzo dużo fundacji i również po prostu założyć taką fundację i wspomagać się po prostu, żeby wprowadziła w szkole takie wykłady przez specjalistów, specjalistów z różnych dziedzin ekonomii, bo um, trzeba w ogóle poznać, co to jest ekonomia, co to jest budżet, co to jest przedsiębiorstwo, te poszczególne kategorie ekonomiczne, które później w życiu jakoś o człowieka, że tak powiem, się ocierają i żeby być z tym za pan brat. Ja również i moja Moje ugrupowanie chce wprowadzić w ogóle takie szkolenia i takie, taką instytucję biznesu w mieście, bo tutaj brakuje takiej pomocy. Ja widzę po przedsiębiorcach i również po tych młodych ludziach, żeby po prostu im to wprowadzać w życie. Po prostu jest to współpraca ekonomistów, doradców podatkowych, księgowych i radców prawnych z, z określonych dziedzin do po prostu wprowadzenia w życie tych pojęć.
Idealnie proszę. Tak jak mówiłam, na każde pytanie dwie osoby odpowiadają, dlatego ponownie będzie wylosowany kandydat, który już odpowiadał, tak? Marysia, wszystkie cztery? Aha, dobrze, piąta jest, dobrze, zgadza się, czyli wyciągam. Pani Dorota. Czy mikrofon podać?
Tak, poproszę, bo nie wszyscy.
Poproszę pytanie. Proszę bardzo.
Po pierwsze, zajęcia z przedsiębiorczości są w programie szkoły średniej i uczniowie tego uczą się. Można to oczywiście odnieść na poziom niższy. Najlepszym sposobem na wspieranie przedsiębiorczości wśród uczniów są spotkania z biznesem. To jest jedyny sposób, żeby uczniowie poznawali, jak się prowadzi firmę. Oczywiście technicznie oni te umiejętności związane z zakładaniem firmy i z, w ogóle z, z przedsiębiorczością jako taką poznają na lekcjach. Jeśli chodzi o przedsiębiorczość akademicką, to proponu- będę proponować w ramach stanowiska, które chcemy stworzyć w urzędzie dla przedsiębiorców, kontakt wszystkich młodych ludzi, którzy są jeszcze studentami lub kończą studia, z akademickimi inkubatorami przedsiębiorczości, które w Polsce funkcjonują, a szczególnie w Warszawie dotyczy to głównie Politechniki Warszawskiej. Tego typu działania jak wsparcie na wdrożenie swoich pomysłów biznesowych, pożyczki na początek działalności czy zaangażowanie kapitałowe są możliwe dzięki współpracy z tymi akademickimi inkubatorami i po prostu jest to realna pomoc dla tych, którzy chcą tę przedsiębiorczość rozwijać. Dziękuję.
Marysiu, dobrze. Kolejna koperta i kolejne pytanie.
Proszę Państwa, ja wiem, że tam takie szmery gdzieś moderator uchem namierza, że co to za pytania. No proszę Państwa, wszystkim pewnie nie dogodzimy, ale myślę, że te pytania są bardzo, no chyba bardzo, bardzo dobre, które zapraszamy serdecznie, tak, bo to jest bardzo ważne, żeby...
Proszę Państwa, przepraszam, tutaj po prostu nie zostało to wyraźnie dopowiedziane. Otóż wszystkie te pytania są bezpośrednio oparte o strategię zrównoważonego rozwoju opracowywaną przez dłuższy czas przez niezależną firmę, zatwierdzoną, przyję- nie przyjętą jeszcze przez Radę Miasta, ale, ale już zamkniętą. Tak, i z, i z konsultacjami z udziałem organizacji społecznej, jak mi tu kolega, który w tym był zaangażowany, podpowiada. I są one bezpośrednio, ponieważ strategia zrównoważonego rozwoju dla Zielonki to jest taka mapa drogowa dla Zielonki na następne dziesięć lat tym razem, oparta o analizy, badania, dokumenty, rozmowy, potrzeby społeczne, wszystkie bardzo szczegółowo opracowywana przez dłuższy czas.